Organizatorzy Dino Top Festival 2022 na konferencji prasowej zorganizowanej 22 kwietnia przed sędziszowskim ratuszem oficjalnie ogłosili termin siódmej edycji imprezy, przedstawili zaproszone gwiazdy oraz przypomnieli o towarzyszącym festiwalowi konkursie na interpretację piosenek znanego artysty.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie przed sędziszowskim ratuszem. Jestem w towarzystwie prezesa Polskiego Radia Rzeszów, pana Przemysława Tejkowskiego oraz dyrektora oddziału TVP Rzeszów Józefa Matusza. A spotykamy się dzisiaj z Państwem w tym miejscu, ponieważ chcielibyśmy poinformować, iż niedługo wydarzy się duże artystyczne wydarzenie Dino Top Festival po raz szósty. Zagramy w Sędziszowie Małopolskim, a dzisiejsze spotkanie będzie służyć temu, żebyśmy mogli Państwu powiedzieć, kto będzie gwiazdą czy gwiazdami tego festiwalu, w jakiej formule, w jakim terminie on się odbędzie. Na początek o zabranie głosu prosiłbym pana prezesa Przemysława Tejkowskiego.
Dziękuję, zajmuję miejsce pana burmistrza, ale tylko na chwilę, proszę się nie denerwować. Pan burmistrz zaraz wróci na swoje miejsce. Szanowni Państwo, Sędziszów Małopolski staje się powoli, a nawet już chyba się stał nie tylko stolicą najpiękniejszego oświetlenia w Polsce, ale też polskiej piosenki. Nie żartuję sobie, ponieważ szósta już edycja Dino Top Festiwalu udowodniła, że jest to festiwal na miejscu, potrzebny, lubiany, cieszący się dużą popularnością zarówno wśród odbiorców, tych, którzy przychodzą na Nowy Rynek i do Domu Kultury w Sędziszowie Małopolskim, ale także wśród uczestników tych konkursowych festiwalu. No nie trzeba przypominać, że na przestrzeni ostatnich 5 lat gościliśmy tu naprawdę niebanalne i wielkie gwiazdy. W tym roku oczywiście już nie w pełnych składach, ale Electric Light Orchestra, Dawid Kwiatkowski, nie w pełnym składzie też oczywiście zespół Smoki, a także Sara James. Wszystko na najwyższym poziomie dla Państwa prowadzenie gwiazdy telewizyjnej, zżytej z nami od lat pani Agaty Konarskiej. No i udział znamienitego współpracującego z nami medium, jakim jest Telewizja Polska, oddział w Rzeszowie, która współpracuje z Polskim Radiem Rzeszów i z Sędziszowem Małopolskim nie tylko przy tej okazji. Panie dyrektorze.
Dziękuję bardzo. Przepraszam, panie prezesie, że muszę pana przesunąć z tego stanowiska, ale to też tylko proszę się nie denerwować na chwilę. No, festiwal oczywiście największe wydarzenie tego sezonu. Trudno, aby Telewizja Rzeszów była nieobecna na tym festiwalu, tak jak i przy poprzednich edycjach. Dzień wcześniej oczywiście będziemy również na przesłuchaniach koncertowych. No, nie wiem, czy tu już Państwo mówili, że w tym roku jest przegląd piosenek dla młodych twórców i jest to twórczość Krzysztofa Krawczyka. Serdecznie zapraszam do Sędziszowa, a ci, którzy nie mogą, przed telewizory do śledzenia i oglądania znanych kiedyś, ale i obecnie artystów. Dziękuję bardzo.
Jeszcze jeśli mogę przed panem burmistrzem na chwilę, to takie szczegóły muzyczne, gdyby państwo chcieli poznać, to nasz specjalista Jurek Szlachta tu stoi. On w tej chwili też obsługuje nas, że tak powiem, radiowo, ale jak odłoży mikrofon, to też służy szczegółami, których ja jako prezes nie znam, a Jurek, który jest, że tak powiem, połową inicjacji tego festiwalu, bo Dino Top, przypominam, to jego kultowa audycja, służy po prostu swoją wiedzą.
Jeszcze może dwa słowa, burmistrz to rozwinie. Podczas tego koncertu będzie też wielka akcja pomocy dla małej dziewczynki, która ma poważne kłopoty zdrowotne, ale panie burmistrzu, proszę.
Tak, rzeczywiście podczas tego festiwalu, jak też zdarzało się to w poprzednich edycjach, chcemy poza zabawą również pomagać i w tym roku mała Pola, kilkumiesięczne dziecko, które tak naprawdę urodziła się 5 stycznia tego roku, 11 kwietnia zdiagnozowano u niej chorobę SMA, czyli rdzeniowy zanik mięśni, potrzebuje pilnej terapii genowej, terapii, która kosztuje ponad 9 milionów złotych. Rodzice zdesperowani wspólnie z rodziną, dając nam również znak o tym, myśmy te działania podjęli wspólnie tutaj z telewizją, z Polskim Radiem Rzeszów, nie tylko na Dinotopie, ale również tą akcję pomocową będziemy wspierać. I podczas Dino Top Festiwalu będzie prowadzona zbiórka na Małą Polę, która walczy, drodzy Państwo, o życie i sam udział w tym festiwalu, poza tą właśnie, jak mówiłem, już tą częścią rozrywkową, zabawową, będzie też doskonałym momentem do tego, żeby wspomóc, pomóc rodziców i małą Polę. 4-5 miesięcy, niespełna 5-miesięczne dziecko walczy o życie. Potrzebna ogromna kwota na tą terapię genową. Jak już mówiłem, 9 milionów 200 tysięcy. Jak dzisiaj patrzyłem, to mają zebrane ponad 200 tysięcy złotych, więc nieco ponad 2% tej kwoty chcielibyśmy tym festiwalem. Na pewno będziemy również prosić o zaangażowanie się w tą akcję naszych gwiazd, które pojawią się na tym festiwalu. Myślę, że uda się za pośrednictwem państwa i tych wszystkich darczyńców, którzy zechcą wesprzeć Małą Polę, uzbierać sporą kwotę, która wspomoże leczenie tej dziewczynki. Tak jak tutaj moi koledzy powiedzieli, 27, 28 to jest 2 dni festiwalowe. Pierwszy dzień, 27 maja, to są przesłuchania konkursowe 10 finalistów, które odbędzie się w sali widowiskowej Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Sędziszowie Małopolskim. Natomiast 28 już koncert galowy, koncert laureatów.
Wymienione gwiazdy: Sara James, Dawid Kwiatkowski, zespół Smokie i Electric Light Orchestra, ale również nie zapominamy o wojnie, tak panowie, która się dzieje za naszymi granicami na Ukrainie. Również zaprosiliśmy, chcieliśmy zaakcentować również naszą solidarność z Ukrainą. Wystąpi na początek tej drugiej części festiwalowej Walentyna Masłowska, laureatka z poprzedniego roku, to znaczy drugie miejsce dokładnie zdobyła w tamtym roku. Nie tak dawno mogliśmy ją oglądać w Szansie na sukces w telewizji polskiej, a u nas wystąpi jako pierwsza artystka podczas sobotniej. Będzie śpiewała i ukraińskie piosenki pewno ze swojego repertuaru po polsku, bo pani Walentyna mieszka od kilku lat, studiuje w Polsce, doskonale mówi po polsku, ale też wspiera swoich rodaków i również swoim wokalem, swoim śpiewem wraz z zespołem będziemy ją gościć na festiwalu.
I panie burmistrzu, zostało tylko modlić się o pogodę.
Żebym nie zapeszył, do tej pory, chociaż nie, jeden festiwal był rzeczywiście deszczowy, to był festiwal chyba drugi.
W deszczu na stadionie.
Wtedy gościliśmy Małgorzatę Ostrowską i to też był trzydniowy festiwal i wtedy 3 dni padało. Ale pozostałe i wystarczy, ale pozostałe festiwale rzeczywiście udawało nam się dzięki woli Bożej, że pogoda nam dopisywała.
I wystarczy.
Chociaż z kolei w poprzednich latach pandemia i ograniczenie publiczności. No teraz startujemy jakby po 2 latach na nowo, bez żadnych obostrzeń, bez innych problemów. No, problem geopolityczny jest za wschodnią granicą, natomiast takich problemów tutaj mamy nadzieję, że publiczność dopisze, bo te gwiazdy, które wystąpią na festiwalu, to już taka pierwsza półka i nie tylko polska, ale już światowa, bo więcej o tych zespołach z pewnością powie redaktor Jerzy Szlachta. Ale myślę, że nawet dla tych młodych, którzy nie do końca kojarzą nazwy zespołów, jeżeli posłuchają tych utworów, czy tych najważniejszych, najbardziej znanych utworów, od razu będą wiedzieć, o jakie zespoły chodzi i z pewnością będzie to wielka uczta muzyczna i wielkie wydarzenie, nie tylko dla Sędziszowa Małopolskiego, ale dla naszego całego województwa podkarpackiego, a też z tego, co pan dyrektor wspólnie z panem prezesem zapowiadają, jest taka szansa, duża szansa, że będzie ten festiwal transmitowany w paśmie ogólnopolskim, więc cała Polska też zobaczy to, co tu w Sędziszowie Małopolskim się wydarzy. Także, tak jak mówię, promocja niesamowita i mojego miasta, powiatu rybczycko-sędziszowskiego i województwa podkarpackiego, za co, za tą współpracę i dziękuję panu dyrektorowi,
To sobie ręce podajmy.
panu prezesowi. Dziękuję im i zapraszam wszystkich do udziału w tym wielkim muzycznym wydarzeniu na Małym Rynku w Sędziszowie Małopolskim.